No to podpalmy te znicze, które nam teraz kazali pod koniec ostatniego odcinka zrobić.
Said the enkindling
Masz strzelać?
A już wiesz, po co była ta snajperka ognista.
be very bad. Or it could be like a takeout or something.
Aha.
Just keep an open mind about it, you know? These guys aren't so bad.
Ale to ja się tym zajmę, ja mam tą też podpalającą snajperkę normalnie.
Ja mam pistolet podpalający. A no tak, bo ten tutaj ma te
Kurwa, przecież to są te pyro, co są ten...
ognioodporne.
Ten kompletnie nic nie bije.
Fajny bajer, nie? Mam teraz.
Z czym?
No z moją wieżyczką.
Ani nie zauważyłem jej. Aha, tak to wygląda.
Fajne, nie? Bąbel bezpieczeństwa.
Więc jak tutaj w tym stoisz, to nic ci się nie dzieje.
Tak, to jest tarcza. A wyobraź sobie, jak będziesz miał dwie tarcze. Te wieżyczki.
Ojej, uwolniałem Goliata.
Uciekać. Ile on tam musiał być? 4 razy ewolucję i dopiero wtedy zabić go?
Nie pamiętam. Ja kurwa skoczył na niego. Zostaw go akurat, to jest dużo przeciwników.
A, zginął, faktycznie.
Nie, wiesz co, bo się zapomniałem, że to jest Goliat. Ja tak, wiesz, ściągnąłem mu tą maskę i potem ten.
Nie ma to jak rzucać we mnie tym, a to wszystko się odbija od tarczy. A, uciekaj, bo uwolniłeś jednego.
Nawet dwóch.
Uuu.
Który wygra?
Goliat na Goliata. W sumie żeśmy ominęli chyba 3 przeciwników, bo na radarze pokazuje
Spokojnie, przejmuj się tym. O, dobra. Badass Goliat.
pierwszy level.
Czy oni zaraz zabiją?
No już go zabili.
Te pyro są strasznie mocne.
Gdyby nie było tych pyro tych, to byłaby możliwość go załatwienia, nie?
No to pyro go zabijają.
Au. O nie, no serio, Goliat teraz wyszedł z tego.
Jakie dźwięki?
Gdzie u góry?
Tutaj. Nie, a tam jest.
You have done so well, Torch. Once the enkindling is complete, we shall all receive our reward in the Firehawk's toasty bosom.
Nie ma to jak zrobić kult wokół jednej syreny. Bo otrzymała moc z tego Feniksa. A ciekawe, czy jakbyś był tą, no, Mają, to też byś miał takie reakcje na ten,
Na co?
na Eridium.
Czyli?
No wiesz, że jakieś tam dodatkowe efekty mocy i tak dalej.
Aha, no pewnie nie.
Gdzie mamy iść właściwie?
No trzeci ten podpalić, nie?
Ale w którą stronę? W prawo, w lewo, w góra, dół? Trzeba zobaczyć.
Tutaj.
A tam.
<coughs> Chyba miałem anginę łapie.
Angina!
Coś mi migdał, zaczynają boleć.
The preparations are complete. Return to me and let the human sacrifice commence!
Chłe.
<sighs> Okay, that sounds pretty evil. Just head to this enkindling thing. If things get creepy, I'll make an appearance.
Czekaj.
Be careful.
Gdzie to teraz jest? Ojej. Musimy się wrócić. Ej, Zygmunt. Gdzie ty lecisz?
Woo!
Spadłeś poza planszę.
A coś mi się pojebało.
I pieniądze stracił.
Pojebało bało.
Pieniądze.
Nie tam.
I tak musimy długą drogę przejść.
Tylko 130.
Bo tylko tyle masz?
Nie. Ja mam 1000 coś.
Musimy iść. <laughs> Ten piskliwy głosik tych mini psycho.
Zajebisty jest.
Au. A, teraz te robaczki. A, spowolnił mnie.
Kurczę, przez tą pajęczynę nic nie widać.
No. No ale chyba na tym to właśnie polega. Żebyś nie miał możliwości ich widzieć.
Myślałem, że to Eridium.
A co to było?
Nie, krew tego pająka.
A.
Cołka fioletowa.
Pajączek biegnie na ciebie. A nawet więcej ich.
Jakie to ma skok dupny.
Jak każdy pająk.
No, kite. Jeden expa tylko za nich, serio.
<laughs> No wiesz, oni są na 9. levelu, czy na 6? 9.
To myśmy aż tak dawno tutaj byli?
No teoretycznie chyba ta.
Źle idziemy, Berserk.
I dobra. Skręciliśmy w złą drogę.
Bo tu nie ma innej drogi.
Na mapie pokazuje, że jest.
Nie, to są po prostu góry.
I no to dusza. Ja byłem święcie przekonany, że można tam wejść, no ale... Najwidoczniej nie. Bo nie.
Because fuck you, that's why. Czekaj, bo teraz sam nawet nie wiem, gdzie mam iść teraz.
Trzeba iść chyba tak jak normalnie byśmy poszli na tą... Do tego. Tamtą jaskinią.
Musimy jakoś górą przejść. Czekaj, czekaj, czekaj. Tu. I jak patrzeć z tej strony, to za chwilę powinniśmy skręcić w prawo.
Czyli tutaj. W tą jaskinię.
No.
Czyli tak jak żeśmy poszli w stronę Lilith.
Chyba tak.
Wow. To ziomuś gdzie spierdalasz?
Znalazłem pistolet fioletowy. Z podpaleniem. Strzela razy dwa. Oczywiście standardowo tak jak tamten wcześniejszy, ma bardzo powolny wystrzał. Zabiłeś tego? No, jak on ma? Goliata?
No.
Dobra. To. Nie. Zaciąłem się oczywiście w najbardziej niepotrzebnym miejscu. Właśnie aktywowałeś moją pułapkę, <laughs> moją kartę pułapkę. Dobrze.
Korwin Mikke. No i teraz dobrze idziemy. Jeszcze jeden.
Lubią się pojawiać. You cry. Ha.
Tobie co?
Nie, no tam ten psycho powiedział.
Aha.
You cry. Aha, ha. Pak. Wow, cześć.
O, znowu ten lód midget. A ty pamiętasz tego Goliata, co miał tą lodówkę na plecach?
No. Bedas Goliat.
Coś tam, coś tam. <laughs>
Ultra, trybu, coś tam, coś tam, coś tam. Nie pamiętam, on miał taką dość długą nazwę później, jak żeśmy go wyewoluowali.
No.
Wow!
Duży pajączek. Night. Ale i tak dostajemy tylko jeden ten expa za niego.
Ej, to był ten Goliat.
No był. Jest gdzieś tu jakiś Goliat, bo przed chwilą go słyszałem.
Ciekawe, czy wyjdzie. Ciekawe, czy wyjdzie.
Trzeba byłoby załatwić tego
O, tam coś wychodzi. Nomad znowu.
zwykły ten
Zwykły nomad.
Nomad Pyro.
Kolejny nomad.
Same nomady.
Ciekawe, czy będzie ten Goliat znowu. Chyba nie.
Wątpliwe, no ale kto to tam wie.
Chyba nie. Szkoda.
Tutaj musimy już oddać tego questa, nie?
Tak.
You have done so well, Torch.
A tu jest ten ziomuś teraz.
I don't want to die!
Ty, co to jest takie złote pod moim expem?
Watch your eyes, killer. I'm coming in.
Już znikło.
Your goddess has arrived, and she's very disappointed. Vault Hunter, I'll get these civilians back to Sanctuary. In the meantime, smite these bitches.
Smite these bitches.
<laughs> Wow, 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 wow. Ej, pomagaliśmy ci, skurwielu.
No ale ona kazała ten, żebyśmy zbili te... No tak, świetnie. Koniec amunicji. Akurat w tym najlepszym momencie, kiedy trzeba.
I got the would-be sacrifices back to Sanctuary. Great job taking care of the cult. <sighs> I tell you, man, your god sucks.
Mam tyle zapierdalać, żeby jej oddać tego questa.
No.
We owe you our lives, Vault Hunter. Yes, worship the Vault Hunter! Worship the Vault Hunter!
I don't give a fuck. <laughs>
Whoops. Come on back.
Sobie stanęła na szczycie tej skrzyni. Trochę nas zbluzgała, a potem wzięła wszystkich cywili i zwiała z nimi.
Bo tak.
Bo korona i sława tylko dla niej.
<laughs>
Nie tylko, że ma jeszcze kult jakiś wariatów, którzy kultują ją niby w formie Feniksa.
I macycki. To jest jeden z argumentów nie do przebicia.
Pamiętajcie, macie cycki, wygraliście. Nieważne w co gracie, ale i tak wygraliście.
No tak jest przecież. Się nie śmiej. To jest straszne.
Daleko jeszcze.
Nope.
Dobra. Sprzedam to, co mam niepotrzebne.
Ja też mi się przydał coś sprzedać. O, właśnie, klas mody. Dla Psycho i dla ciebie.
Tyle niepotrzebnych rzeczy, tyle niepotrzebnych rzeczy. Aj.
Powiedz, jak będziesz gotów.
Czy coś sprzedałem, co nie chciałem sprzedać? A pistolet? Nie, mało ważne. Dobra. Jedźmy. Jeszcze mi brakuje 25 przedmiotów, żeby dostać BD z rangę.
Zia.
Dzień dobry.
Alo?
Friggin' cults.
Ech.
Unsurprising.
No, tu się zgodzę z nim. Unsurprising.
<laughs> Ja wiem. Ile masz na liczniku?
2... nie. 18:40.
No to ja idę, wiesz gdzie. Na razie.
<laughs>
Ile ma Iridium w ogóle?
No właśnie, to też trzeba zobaczyć.
16. A ile potrzeba?
Czy można coś kupić?
Bo ja to chciałem kupić coś zajebistego.
A, ja potrzebuję stówę, żeby zwiększyć sobie ten ekwipunek, więc teraz muszę po prostu pozbierać na amunicję.
Ja potrzebuję 50, a do snajperki? Shotgun, launcher, pistol. A, snajper 16.
Karabin, pistolet,
O! Akurat mnie na snajperkę było stać.
granaty. I to wszystko jak na razie.
O, jeszcze jeden przedmiot kupię za Iridium i dostanę... No.
Coś tam.
Here, this isn't my favorite gun, but you might get
O, broń, broń, broń!
Karabin, ten sam. Będziemy mieli te same bronie. Ile wydałeś?
Przed chwilą wrzuciłem tysiaka i już mi dała broń.
Mhm.
A teraz wrzuciłem w sumie, no w sumie wrzuciłem teraz 4000.
Aha. Dobra, to zakończmy teraz ten odcinek.
235 teraz to kosztuje.
Do zobaczenia w kolejnym. Na razie i bye.
Bajo.